Jesteśmy wierzące i chciałyśmy uczcić ten dzień. Bardzo ważne wydarzenie i chcemy być tak jak królowie pierwsi.
Królem Baltazarem w tym roku jest?
Barbara Lesiuk. To taka radosna uroczystość, była taka potrzeba, więc no, jako przygodę i wyzwanie to podjęłam taką rolę. Z obawami oczywiście, ale i z nadzieją, że będzie dobrze.
No właśnie, a czego się król obawia?
Król, kobieta, będzie rola męska, tak? Kraj egzotyczny, kontynent afrykański, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Król Azji.
Mariusz Stefanik.
W jaki sposób się będzie król przemieszczał?
Na tym powozie, co tutaj stoi przed nami.
To jest powóz na kółkach?
Tak, na kółkach wózek taki.
Król Kacper europejski. Zaproponowano mi tę rolę, także bardzo się z tego cieszę i jest mi miło, że mogę uczestniczyć w tak wielkim wydarzeniu. Myślę, że damy radę, będzie dobrze. Co roku coś nowego, coś innego. Najpierw przymierzamy tą drogę tutaj na tej bryczce, później wchodzimy na scenę, a później idziemy pieszo.
Niesiemy złoto.
Czyli pomagacie królowi?
Oczywiście. <laughs> Dwór królewski.
Widzę, że jest pan za królem europejskim. Dlaczego akurat wybrał pan króla europejskiego?
Nie, nie wybrałem, po prostu dostałem w tym kolorze koronę i w sposób pokorny <laughs> ustawiłem się obok króla z Europy, a tak prywatnie radnego gminy Międzyrzec Podlaski.
Niechaj prowadzi nas gwiazda. To hasło tegorocznego Orszaku Trzech Króli. Spójrzmy na cudowną gwiazdę, która będzie nas dzisiaj prowadzić.
Hej królowie, mędrcy świata, damy dworu i rycerze, gwiazda blaskiem was oplata, gwiazda przewodnikiem w wierze. Niechaj każdy z was wyrusza w drogę witać Zbawiciela.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Dużo ludzi, dużo mieszkańców z całego miasta i okolic. Cieszymy się, że możemy uczestniczyć.
Organizatorem tegorocznego Orszaku Trzech Króli w Międzyrzecu Podlaskim był ksiądz Daniel Struczyk, wikariusz parafii Świętego Józefa.
Staraliśmy się zrobić to tak, żeby treść była do przekazania dotycząca właśnie uroczystości Objawienia Pańskiego. Dobrze się udało zgrać cały zespół. Bardzo naprawdę wielkie wyrazy uznania dla tych dwóch najważniejszych podmiotów, które z nami współpracowały, czyli Gminna Biblioteka Publiczna w Wysokim i Szkoła Podstawowa w Tłuścu. To bez tych osób nie udałoby się nic zrobić tak naprawdę.
A oprócz tego wiele też życzliwych osób, które pomogły w takim organizowaniu, ustalaniu wszystkiego, żeby to, co dzisiaj wydarzyło się, wyglądało po prostu dobrze.
Magdalena Chodzińska, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Międzyrzecu Podlaskim z siedzibą w Wysokim. Z góry przez głównych organizatorów jest narzucony, można powiedzieć, pewien scenariusz, z którego my wysupłaliśmy kilka scenek, troszkę to przerobiliśmy, dostosowaliśmy do wizji, jaką mieliśmy na dzisiejsze wydarzenie i tak powstał scenariusz.
Na trasie tegorocznego Orszaku Trzech Króli w Międzyrzecu Podlaskim były cztery scenki.
Pierwsza scena, prezentacja króli, tam był anioł, który objawiał radość wielką. Następnie udaliśmy się do zamku Heroda. Kolejna scena to była walka dobra ze złem, aniołów z diabłami. I ostatnia na placu kościelnym, przy ołtarzu plenerowym, scenka żłóbka.
Aktorami byli też uczniowie szkoły podstawowej w Tuścu.
Elżbieta Demczuk, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Tłuścu. Część ról w poszczególnych scenach odegrali uczniowie, ale zaangażowani byli również rodzice, którzy składali dary przy żłóbku Jezusa. Tutaj chciałabym też nadmienić, że Szkoła Podstawowa imienia Mikołaja Kopernika w Tłuścu została zaproszona do współorganizacji dzisiejszej uroczystości z tego względu, że mamy niezwykły rok, rok kopernikowski. W tym roku obchodzimy pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika, czterysta osiemdziesiątą rocznicę śmierci i czterysta osiemdziesiątą rocznicę wydania drukiem jego wielkiego dzieła o obrotach sfer niebieskich. Mikołaj Kopernik był bardzo bliski w swoich działaniach mędrcom.
Grupa około pięćdziesięciu osób stanęła naprawdę na wysokości zadania na różnych odcinkach i zrobiła z tego orszaku prawdziwe widowisko z przesłaniem.
Ile czasu trwały przygotowania?
Od początku grudnia.
Ten orszak był wyjątkowo radosny, wyjątkowo bogaty w przeżycia.
Ksiądz Henryk Skolimowski, proboszcz parafii świętego Józefa w Międzyrzecu Podlaskim.
Scenariusz tegoroczny stacji Orszaku Trzech Króli wskazywał na bardzo aktualne zagrożenia, ale i różne przeszkody, jakie stoją w dzisiejszej dobie mentalności współczesnego człowieka, przedzieraniu się do żywej wiary, wierności Bogu, Chrystusowi i Kościołowi, wierności sobie samemu. Herod był ostrzeżeniem, walka aniołów z szatanami bardzo wymowna. Serdeczny Bóg zapłać wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania tegoż orszaku, bardzo budującego w treści.
Orszaki Trzech Króli w Międzyrzecu Podlaskim organizowane są od dwa tysiące osiemnastego roku z inicjatywy księdza proboszcza.
No, stało się to już tradycją, jako że w parafiach wcześniej, gdzie posługiwałem, kontynuujemy ten zwyczaj, w którym znajdujemy dużo pomoc także ze strony Fundacji Ogólnopolskiej wspierającej przygotowania i te formalne, i przygotowania logistyczne. Także budujemy się tym przeżyciem, bo wiara znajduje swój wymiar zewnętrzny.
Społeczny, radosny, pełen optymizmu i szczęśliwego spotkania we wspólnocie, szczęśliwego spotkania się w miejscach, które na co dzień odwiedzamy, przechodzimy. Jak Bóg sam, który przyszedł na ziemię, żeby nam towarzyszyć. W Orszaku Trzech Króli metoda przeżyciowa pomaga nam to utrwalić w naszej wrażliwości religijnej.